I will follow you, follow you down.
Witam się z Wami, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządeczku, że pogoda u Was dopisuje. Mamy fajny, powiem Wam, czas teraz przedświąteczny, przedświąteczny, wielkanocny, więc fajne przygotowania. Dajcie znać, jak tam u Was, czy praca wrze. U mnie co? U mnie troszkę takie delikatne dekoracje, może Wam zrobię właśnie przebiteczki. Z czym ja do Was ogólnie, dziewczyny, przychodzę? W poprzednim filmie wspominałam Wam o tych nakładkach, co kupiłam w Isku i co miałam iść zamienić. Ponieważ były dwa opakowania, kupiłam i w opakowaniu było napisane, że są po cztery sztuki, a u mnie ja tego nie zauważyłam, po prostu szybko przy kasie leciałam i <laughs> nie zauważyłam tego i powiem Wam, że były trzy sztuki. Wczoraj poszłam, wymieniłam, pani powiedziała, że nie ma problemu, okej. No i powiem Wam tak, byliśmy w tym Isku, ponieważ zrobię Wam zaraz tutaj update i Wam pokażę. Przyszedł przed, przed świętami zamówiony ten, co widzieliście w poprzednich filmikach, film, w poprzednich filmikach przyszedł stół z krzesłami, który zamówiliśmy właśnie w Isku i który właśnie szedł do nas z Danii, bo Isk jest duński, więc płynął promem, jak ja to mówię. No i kupiłam jeszcze, powiem Wam, do kompletu, kupiłam y, oto takie, tutaj mam y, jeszcze jedną sceną, bo chciałam y, sceną z y, tą reklamą, chciałam Wam pokazać takie oto, y, dokupiłam piękne właśnie podkładki y, na stół, do, na obiadek. I tutaj mamy tylko napisane placemat trzydzieści osiem centymetrów. Podkładka sto procent włókno papierowe, ale super, nawet nie zwróciłam y, uwagi. Wykonane ręcznie, kolory i struktura mogą się różnić. Wytrzyj wilgotną szmatką. Jezu, wiecie co? Powiem Wam, że super sprawa. Wykonane ręcznie i sto procent włókno papierowe. Powiem Wam, mega fajna sprawa. Powiem Wam, ja ogólnie lubię bardzo, lubię Ikeę, ale powiem Wam, że ostatnio zakochałam się w Isku, ponieważ u nas jest tutaj taki wielki Isk i w ogóle mają lepsze meble jakościowo niż yy, właśnie w, yy, w Ikei. Chciałam Wam, zaraz, zaraz Wam zrobię tutaj taką przebitkę, jak wygląda ten stolik pięknie, wiecie, tu my się cały czas urządzamy, więc yy, po drodze jakby tutaj coś się działo, jakieś tam niepotrzebne rzeczy, to wybaczcie mi. A jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że te podkładki maty były po cztery euro, czyli no to taka cena, no wiecie, cztery kupiliśmy, więc po cztery euro te podkładeczki. Polecam Wam, bo naprawdę są cieniutkie i bardzo fajnie, pięknie w ogóle wyglądają na stole. Zaraz zobaczycie same.
Dajcie znać w ogóle, co tam robicie ciekawego na święta. Ja będę robić, wiecie co, sałatkę gyros, ponieważ ja tej sałatki nie robiłam już bardzo, bardzo dawno i tak sobie pomyślałam, że chyba sobie zrobię gyrosa, bo mam bardzo ochotę. Będę na pewno robiła barszczyk biały, bo mam kiełbaskę białą, surową kupioną i oczywiście będę ją obgotowywać i na tym wywarze zrobię, jak co roku robię pyszny właśnie barszczyk. I co jeszcze będę robić? Yy, powiem Wam, żadnego ciasta nie robię, bo jeszcze się nie dorobiłam yy, brytwanek. I co ja jeszcze zrobię? A, no i co? I, i zrobię Wam na pewno przebitki, jak będzie wyglądał mój koszyczek na święconkę, bo ja lubię oglądać takie rzeczy i powiem Wam, że to jest zawsze coś takiego fajnego. U nas w ogóle, jak mieszkałam wcześniej, jak mieszkałam na poprzednim mieszkaniu, to zawsze jeździliśmy do centrum, do Dublina i tam były święcenia pokarmów przez prawie cały dzień, co parę godzin. A tutaj, gdzie teraz mieszkam, niestety jest inaczej. Jest święcenie o godzinie dwunastej dla wszystkich Polaków, którzy mieszkają tutaj w tym miasteczku. Więc fajnie, nie wiem, czy to będzie, wiecie, czy to będzie tak, wszyscy będą naraz, czy to będzie tak, że chwilę zrobią przerwę. No zobaczymy, ja jeszcze nigdy nie byłam i powiem Wam, no zobaczymy, jak to będzie. Na pewno Wam y, dam znać, jak to wyglądało to święcenie, bo przecież wiecie, to jest mega dużo mega dużo ludzi. Nie wiem, czy tam się wszyscy tak zmieszczą do kościoła, nie mam pojęcia. No dobra, to jest taki update'cik przedświąteczny. Lubię święta Wielka, Wielkiej Nocy, powiem Wam, bardzo, bardzo lubię. No i dobra, robię Wam przebitki. A, jeszcze chcę Wam, a to zrobię, jak zrobię, odwrócę kamerę, to Wam jeszcze powiem, co ja chcę tutaj wytworzyć. Więc lecimy z update'em stołu i takie delikatne dekoracje Wam zaraz pokażę. Najpierw Wam zrobię przebiteczki na, na te podkładeczki, jak ładnie wyglądają. Zobaczcie, tak słodziutko, fajnie, delikatne, bardzo fajne są, takie cienkie i one, tak jak Wam mówiłam, bardzo fajnie wyglądają na stole. Więc tak się prezentują te podkładeczki i zobaczcie stół. Stół jest w ogóle rozkładany. Zobaczcie, jakie w ogóle on jest, ma dwie jeszcze takie pod spodem dechy, gdzie można go rozłożyć i jest długość prawie dwa metry. On wychodzi wtedy taki jajowaty. I zdecydowaliśmy się na takie krzesła. Już Wam pokazuję. Zobaczcie, jak się pięknie w ogóle prezentują te krzesła. One są po prostu cudowne. Ja je, ja je oczywiście wybierałam. I tak, tutaj mamy materiał.
Czarny. A tutaj mamy takie oparcie jakby drewniane. Powiem Wam, że bardzo y, zwracałam na to uwagę, żeby podczas stania, y, podczas stania, podczas siedzenia przy stole, żeby wygodnie się komfortowo czuć. Bardzo fajne jest tutaj to podbicie, bo na plecy jest bardzo wygodnie. No i dajcie znać, czy Wam się podobają krzesełka. Są bardzo mocne, nóżki mają metalowe, no i są bardzo fajne. Tutaj mają jeszcze takie zabezpieczenie, żeby nie, nie szorować płytek. No i powiem Wam, że zamówiliśmy, zamówiliśmy cztery takie krzesełka. Na razie można sobie jeszcze właśnie domówić, więc tak się prezentuje stół z krzesłami. Dajcie znać, czy Wam się podoba, bo mi się podoba mega, bo wiecie, tutaj nie mamy za dużo miejsca, bo tutaj jest ten wykusz, prawda? I dlatego musieliśmy mieć stół okrągły. No ale moim zdaniem jest pięknie, bardzo słodko. Dajcie znać, co Wy myślicie. Dekoracja. Mam tutaj taki wazonik i tutaj mam z, z drewna, o widzicie, na takim patyczku mam y, króliczka, tutaj mam jajko, a tutaj mam takiego wiszącego właśnie fajnego z drewna y, króliczka. Później, wiecie co, wzięłam sobie na parapecie, umieściłam, bardzo dawno kupiłam takiego y, właśnie zająca i on miał w ogóle tutaj y, doniczkę z kwiatkami, no ale wiecie, ten zajączek ma już z dwa lata, kwiatki zwiędły, no a zajączek został, nie wiecie, o co chodzi. Kupiłam takie jajka plastikowe, nie wiem, czy właśnie ich nie, wiecie co, nie porobię, nie pozlepiam, ponieważ kupiłam sobie klej na gorąco do domu, bo będę, robi-, będę chciała robić, wiecie, no na jakieś dekoracje D I Y, ja bardzo lubię. No i tutaj przylepiłam mu takiego kwiatuszka, nie wiem, od kogo ja to dostałam, od dziewczyn kartkę właśnie na, ym, z moich widzek, przepraszam bardzo, ale nie pamiętam, od kogo ja to dostałam. Kurczę, słaba pamięć dziewczyny, przepraszam Was, wybaczcie mi. No i tutaj y, na parapecie mam takie, y, wiecie co, jajeczka y, wielkanocne, takie jakby potłuczone, zaraz Wam je y, włączę. O, zobaczcie, jak ładnie świecą. I te jajeczka sobie właśnie tak tutaj rozłożyłam i sobie będą tak leż-, leżały, ponieważ wiecie, tutaj jeszcze muszę, po-, będziemy jeszcze malować parapety, wszystko po kolei, wiecie, o co chodzi, dziewczyny. Update będzie z remontu domku, więc tak się tutaj prezentują właśnie te jajeczka na parapecie z tym. Myślę, że to tak fajnie, słodko w kuchni, dajcie znać. I jeszcze przychodzę do Was, mam tutaj takie jajeczka, w, kupiłam kiedyś to, gdzie to było kupione? W Lidlu. Zobaczcie, jakie one są przepiękne. Jajeczka właśnie w takich szklane i tutaj są z piórkiem. I dziewczyny, dzisiaj pójdę i chcę zerwać gałązkę taką większą i tutaj będą tak wisiały. Zrobię Wam update'cik, ale pięknie to będzie wyglądało. Więc to jest na tyle z takich dekoracji. Więc, a koszyczek jak będzie już gotowy, to na pewno Wam też zrobię update'cik i Wam pokażę. Dobra dziewczyny, to ja się biorę za pracę i do później. Tak jak Wam mówiłam, że muszę gałązki skombinować. Zobaczcie, jakie piękne gałązki. Podniecam się po prostu, wiecie co, gałązkami, ale są takie śliczne i zaraz będę wieszała, tak jak Wam mówiłam, te jajeczka yy, właśnie szklane. No kurde, jaka fajna odmiana. Nie wiem, co to za drzewko, ale mi się bardzo podoba. No i co? I, a, i oczywiście, wiecie co? Patrzcie, u nas y, mega... Zobaczcie, bukszpan oczywiście darmowy z krzaczka z osiedla. Dużo krzaczków bukszpaniku i mam za darmo bukszpanik do, na święconkę. Więc biorę się dalej do roboty. I zobaczcie, co tutaj może być. Co tutaj może być? Oczywiście yy, upinki od jaj, od czerwonej cebulki i będzie sześć jaj. Ja to, będę, ja to tak robię, zaleję to wodą z filtra. Już się parzy biała kiełbaska. Kto jest tym biała kiełbaska? Ja uwielbiam, oczywiście surowa. No i już zaczynam działać. Sałateczkę jeszcze będę robić i te sprawy będą przebiteczki. No i zobaczcie, kiełbaska surowa już ugotowana, więc wywar jest i wywar będzie na barszczyk, bo ja zawsze na, na wywarze z tej właśnie surowej kiełbaski robię barszczyk. A tutaj już dochodzą do siebie jajeczka i oczywiście pierwszy raz, kochani, odkąd robię jajka w, w cebulce, wyobraźcie sobie, ym, pękły mi dwa jajka. Dobrze, że mam sześć, to te cztery akurat wejdą do y, właśnie do święconki, ale się tak wkurzyłam, że nawet sobie nie wyobrażacie. No ja nie wiem, jak to się stało. No dobra, nieważne, ale ważne, że wyszły. Kochani, jeszcze tak w międzyczasie, jak tutaj urzęduję w kuchni, chciałam Wam pokazać, kupiłam taką suszarkę w T K Maxie. Tutaj jest, wiecie, na naczynia i tutaj jest część metalowa, to jest plastik i tutaj jeszcze jest na sztućce, a w ogóle to Wam pokażę, tak się prezentuje. Bardzo fajna, taka klasyczna, ja chciałam taką i to jest Vintage Collection, kosztowała dwadzieścia pięć euro i to jest ogólnie chyba produkt hiszpański, o ile się nie mylę. Zaraz zobaczymy. Vigar So You, jakaś firma do kuchni.
Tak, sto procent Spanish Design, więc fajny. Myślę, że mi się sprawdzi. Dajcie znać, czy Wam się podoba. Mi się dość, powiem Wam, podoba. Więc taka suszareczka, bo tą poprzednią, co mieliśmy, to Marcin kupił taka słaba, że naprawdę powiem Wam. A ja lecę dalej gotować. I tak się właśnie prezentuje moja y, święconeczka. Y, bardzo kolorowa. Dajcie znać, co myślicie, czy u Was jest podobnie. U mnie jest tak, jak widzicie, dwie babeczki, oczywiście malutkie. Jest i pieczywko, o, bułeczka, o tak Wam zrobię ostrość. I jest szyneczka, i jest kiełbaska jałowcowa, kiełbaska biała, no i jajeczka. I sól, i pieprz. Przyprawy muszą być kolorowa. Dajcie znać, jak u Was. Wesołych świąt. No i to by było na razie na tyle. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie. Kochani moi, my już po kościółku, yy, poświęconych pokarmach. I teraz biorę się właśnie za robienie barszczyku i robię dzisiaj sałatkę gyros, bo dawno nie robiliśmy, a mamy taką ochotę. Dajcie znać, jakie u Was królują sałatki na święta. Ja robię jeden gyros, ale robię takie więcej tej sałatki, bo my bardzo lubimy. Pogoda jest fajna, mam okno otwarte. Słoneczko świeci, a może Wam zrobię z tej strony przebiteczkę. O, jak fajnie. Słoneczko świeci, no i co? I gotujemy. Marcin coś robi na ogródku. No i tak mija dzionek. Zrobię Wam może przebiteczki, jak wyszedł żurek i yy, jak wyjdzie sałatka, więc jeszcze się dzisiaj widzimy. Jeszcze a propos żurku, chciałam tutaj zwrócić uwagę, mam z bacówki jakiś barszcz biały i powiem Wam, że jest bardzo fajny skład. Zobaczcie, woda, mąka żytnia, płatki owsiane, świeży czosnek, bez konserwantów. Jeszcze nie widziałam takiego dobrego, o, takiego dobrego składu, powiem Wam. Polecam, jak coś taki z bacówki, barszcz biały. Skończyłam robić żurek, byliśmy na spacerku, powiem Wam, przespacerować się było, ustał wiatr i było bardzo, było, no nadal jest bardzo fajnie, tak powiem Wam, spokojnie, nie ma wiatru i zobaczcie, która jest godzina, za pięć, no dziewiętnasta, dziewiętnasta u nas mega widno i właśnie zaczęłam robić gyrosa, sałatkę. Zaraz Wam zrobię przebitkę, bo właśnie na patelni mi tutaj się smaży mięsko. Już pokroiłam ogóreczki, ale to już Wam robię przebitkę. Tutaj piersi z Indyka mi się tutaj podsmażają na gyrosa, na sałatkę. Tutaj mam pokrojone już całe opakowanie wcześniej ogórków i sobie zakryłam folią, bo było w lodówce. Do tego będą trzy cebulki. I co jeszcze? A, i, sało, i kapusta właśnie pekińska, proszę bardzo. I będzie jedzonko. A zaraz Wam zrobię przebitkę. Zobaczcie, dziewiętnasta, a u mnie po prostu widno. Bardzo fajnie, tak spokojnie jest. Kochani, robota w kuchni skończona, potrawy porobione i przyszłam się już z Wami tak na koniec tego vloga właśnie pożegnać i chciałam Wam życzyć pięknych, rodzinnych świąt, wesołych, spokojnych, takich z szacunkiem do drugiego i wszystkiego dobrego. Ja się właśnie tutaj, ja się, no włączyłam inhalator, Marcin się inhaluje, ja piję kawusię. Proszę bardzo, mam nadzieję, że ktoś pije ze mną. I tak jak mówię, i tak jak mówię, właśnie kończymy, bo mamy słonko, ładną pogodę i wybieramy się na spacerek. Tam Marcin mówił, że znalazł fajną miejscówkę, więc jedziemy zobaczyć, jak tam jest. Może będzie już w następnym vlożku. Zobaczymy, czy pogoda sprzyja, czy nie będzie jakichś dziwnych warunków atmosferycznych. Więc tak jak mówię, wszystkiego dobrego dla Was. Spędzajcie miło święta, tak jak uważacie, tak jak chcecie, relaksujcie się i wszystkiego dobrego dla Was. Dziękuję za to, że jesteście, że przychodzicie do mnie, że przychodzą nowe osoby, dziewczyny bardzo fajne są, piszą mi komentarze. Dziękuję za to, że jesteście. No i trzymajcie się i do następnego vloga. Pa!